Michał Nowak, zapraszam na program Tie-Break. Mamy dwudziesty dzień maja. Dziś moim gościem będzie Piotr Filipowicz, fizjoterapeuta E.Leclerc Moya Radomki Radom. Na początek zapraszam natomiast na przegląd zmian kadrowych w radomskich drużynach. E.Leclerc Moya Radomka Radom kontynuuje ogłoszenia nazwisk nowych zawodniczek na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi Tauron Ligi. Wcześniej klub poinformował o pozostaniu w Radomiu rozgrywającej i kapitan Katarzyny Skorupy oraz libero Agaty Witkowskiej, a także dołączenie do drużyny nowej atakującej Katarzyny Zaroślińskiej-Król, która zastąpi na tej pozycji Brunę Honorio Marquez. Do Radomki dołączyła też nowa przyjmująca Aleksandra Wójcik. dwudziestosiedmioletnia zawodniczka jest reprezentantką Polski kadetek, juniorek i seniorek. Przygodę z siatkówką rozpoczęła w M K S-ie Świdnica, a następnie kontynuowała szkolenie w Szkole Mistrzostwa Sportowego P Z P S Sosnowiec. Do tej pory Aleksandra Wójcik reprezentowała barwy klubów z Legionowa czy Muszyna, a ostatnie trzy lata spędziła w L K S-ie Commerce Konie Łódź. Wójcik ma na swoim koncie Mistrzostwo Polski oraz dwa brązowe medale. Do radomskiej drużyny dołączyła też nowa środkowa Freya Albrecht, to reprezentantka Belgii. W swojej karierze zdobyła między innymi brązowy medal Mistrzostw Europy dwa tysiące trzynaście. Na swoim koncie ma też między innymi trzy Mistrzostwa Belgii, dwa Puchary Belgii, dwa Mistrzostwa i Puchary Francji, Puchar Włoch czy srebrny medal Ligi Mistrzyń i Pucharu Challenge. Z drużyną z Radomia żegnają się tymczasem przyjmujące Samara Rodriguez de Almeida oraz Julia Twardowska, a także środkowa Izabela Bałucka. W ekipie Cerradu Enei Czarnych Radom wciąż natomiast brak nowych nazwisk. Klub ogłosił tymczasem pozostanie środkowego Jakuba Sadkowskiego, który jest wychowankiem Radomskiego Centrum Siatkarskiego Czarni. W tym tygodniu odbyło się spotkanie prezesów klubów Plus Ligi, na którym zapadły kluczowe decyzje dotyczące sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego. Nowe rozgrywki Plus Ligi rozpoczną się pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapadła też decyzja, że w nowym sezonie rywalizacja finałowa będzie toczyła się ponownie do trzech, a nie tak jak w ostatnim sezonie do dwóch zwycięstw. W trakcie spotkania szefów klubów Plus Ligi rozmawiano nie tylko na temat bieżącego sezonu, ale także na temat planów na przyszłość. Jednym z punktów było wyrażenie woli udziałowców na poszerzenie Plus Ligi do szesnastu ekip w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Wtedy do najwyższej klasy rozgrywkowej awansuje mistrz Tauron pierwszej ligi, a ostatnia ekipa Plus Ligi rozegra baraż z drugą ekipą Tauron pierwszej ligi. Zwycięzca tej rywalizacji wywalczy prawo gry w Plus Lidze. Dodatkowo w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce po spełnieniu szeregu warunków ma wystąpić drużyna z Ukrainy, Barkom Każany Lwów.
Planujemy start, taki projekt pilotażowy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Jesteśmy już w części przygotowani, tak jak mówię, to wymaga mnóstwo uzgodnień, zmian przepisów, regulaminów, regulacji z Międzynarodową Federacją, ustalenie pewnych zasad, które, które są już częściowo przedyskutowane. W każdym razie jakby Jest wola do przystąpienia do tego projektu i teraz rozpoczynamy po prostu pracę merytoryczną, dzień po dniu, punkt po punkcie, każdej umowy, każdych regulaminów. Mamy pomysły marketingowe, także jesteśmy gotowi na, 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 na otwarcie, na pracę. Mamy pomysł, także, także wierzymy, wierzymy w powodzenie tego projektu.
Kluby Plus Ligi zgodziły się na dołączenie do rozgrywek drużyny spoza Polski.
Patrząc, to trzeba w dwa kierunki i, i pokazanie po Polski, polskich zespołów we Lwowie, czy na Ukrainie, czy, czy również to, że, że zespół, który będzie grał z Ukrainy, z Lwowa, e, również będzie taką nową ofertą dla e, Ukraińców mieszkających w Polsce, którzy tutaj pracują, zakładają rodziny. Także cieszymy się, że jesteśmy jakby pierwsi w tym temacie. Mam nadzieję, że, że to przyniesie efekt taki pod względem marketingowym, sportowym, wymiany biznesowej. E, Szukamy nowych pomysłów, zawsze byliśmy pierwsi i mam nadzieję, że będziemy.
Przypomnijmy, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym mistrzem Polski został Jastrzębski Węgiel, a z ligi spadł M K S Będzin. Ceratena Czarni Radom zajęli natomiast odległe dwunaste miejsce. Do najwyższej klasy rozgrywkowej awansowała Luk Politechnika Lublin. Dziś gościem w programie Tie-Break jest Piotr Filipowicz, fizjoterapeuta E.Leclerc, Moya Radomki Radom. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie, porozmawiajmy na początek o roli fizjoterapeuty w zespole Ekstraklasy, bo można powiedzieć, że ona jest chyba nie do przecenienia. Zgodzisz się z tym?
No jest na pewno, na pewno w profesjonalnym sporcie z roku na rok jest to, jest to rola coraz ważniejsza, dlatego też widać, że niejednokrotnie kluby w swoich sztabach szkoleniowych nie, nie zatrudniają tylko jednego, ale dwóch albo nawet trzech fizjoterapeutów, ponieważ no, gra jest coraz szybsza, meczy jest coraz więcej. Chcielibyśmy, żeby zawodnicy, zawodniczki atakowali coraz mocniej, skakali coraz wyżej i, i tworzyli coraz to lepsze spektakle dla kibiców, no ale jest to zawsze okupione z e, zdrowiem zawodników i zawodniczek, dlatego no jest to rola ważna, żeby na bieżąco reagować i, i starać się te wszystkie, wszystkie kontuzje i urazy na bieżąco zaleczać, wyleczać i, i tworzyć to coraz to lepszych atletów.
Bo to też jest praca nie tylko oczywiście po meczach, ale po każdym treningu tak naprawdę, czyli od poniedziałku do, do niedzieli, można powiedzieć, walka z tymi mikrourazami, przeciążeniami.
Tak, tak, tak właśnie jak powiedziałeś, to jest praca od poniedziałku do niedzieli, tak jak kończyliśmy sezon, to zwróciłem uwagę, że no, w tym roku miałem dwa dni wolne <laughs> pod koniec kwietnia, więc no, jest to na pewno praca, można powiedzieć, dwadzieścia cztery na siedem, tym bardziej, że często wypadają jakieś wyjazdy do, do lekarzy, do, do Warszawy czy nawet dalej, więc często no, wykracza to poza ramowy czas pracy. No a jeżeli chodzi o, o pracę, no to jest zazwyczaj fizjoterapeuta jest pierwszy na hali, a na, a na pewno wychodzi ostatni.
I ostatni wychodzi.
To, to na sto procent.
Mhm. Jesteś w Radomce już od paru sezonów, wcześniej też rola y, drugiego trenera. Y, można chyba zaryzykować stwierdzenie, że Radomka z roku na rok się rozwija, robi postępy.
To zdecydowanie tak nawet
Znaczy już nawet patrząc pod kątem wyniku sportowego oczywiście.
tak, no można spojrzeć w, jakich, w jakim miejscu w polskiej siatkówce była Radomka, gdzie jest teraz. Ostatni, ostatni wynik dał mi, dał mi dużo do myślenia, ponieważ skończyliśmy na, na czwartym miejscu. Ten przegrany mecz o brązowy medal z L K S-em na pewno budził takie negatywne emocje, troszkę, troszkę taki żal, ale gdzieś na spokojnie tydzień po, po zakończeniu się tego meczu o brązowy medal, patrząc na, na proces, jaki, jaki się odbył, to jakie kroki cały czas są, są robione w celu rozwoju tego klubu, naprawdę sprawiają, że, że dalej sprawia mi to satysfakcję i mimo wszystko przegrana w tym meczu o, o brązowy medal jest pewnego rodzaju porażką, tak mimo wszystko cały sezon sportowo zdecydowanie na plus. To jest to naprawdę niesamowity sezon, a biorąc pod uwagę proces nawet organizacyjny, no to
Może być taką, taką motywacją do, do pracy w przyszłości?
tak, zdecydowanie. No to jest cały czas, cały czas motywacja, cały czas e, nowe pomysły i tak nawet ostatnio się, się śmiałem z dyrektorem Łukaszem Krukiem, że to, o co w pierwszej lidze walczyliśmy i wypisywałem to na liście życzeń, że gdyby starczyło budżetu, to dobrze by było. To są w tej chwili takie naprawdę minima, od których zaczynamy i, i coraz to nowe rzeczy można, można na tą listę życzeń napisać i tutaj prezesie ta lista jest długa, więc jeszcze mamy sporo, sporo do poprawienia na pewno.
Można powiedzieć, że chyba teraz jesteście taką eksportową drużyną w Radomiu, patrząc, patrząc na ten poprzedni sezon, bo, bo zdecydowanie wynik sportowy macie, macie najlepszy. Mówię o sportach halowych przede wszystkim.
Tak się, tak się przydarzyło, że, że Czarnym nie do końca wyszedł ten sezon. Zdarza się to. Radomka w zeszłym roku również, również miała delikatny kryzys. Tak, tak się dzieje, jeżeli...
No tak, o dziesiąte miejsce w zeszłym sezonie, tak?
D- tak, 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 dokładnie.
Z dziesiątego na czwarte, także jest duży, duży progres.
Dziesiąte miejsce. Z dziesiątego na czwarte. Rok, rok wcześniej siódme po zasadniczej i ósme, więc to był delikatny krok w tył, no ale to pokazało to, że
Mhm. Czasami trzeba krok w tył zrobić, żeby, żeby te dwa w przód potem.
tak, żeby się rozpędzić i, i zrobić te dwa w przód.
Mhm.
No to pokazuje to, że po prostu no to jest sport. To jest, nawet jeżeli zawodnik przed sezonem, zawodniczka wyglądają dobrze, wygląda to na przemyślany transfer, to mimo wszystko no to czynnik ludzki może sprawić, że, że to nie wyjdzie. Jeżeli rozmawiamy o takich klubach jak Radomka czy Czarni, to nie jest, to nie są kluby, które mogą sobie pozwolić na budowanie drużyny w pełnym składzie identycznych zawodników i kto nie wejdzie na boisko, jest pewne, że, że będzie to jakaś wartość dodana. Tutaj niestety
No tak, dwunastka wyrównanych zawodników, zawodniczek kosztuje dużo, dużo więcej, tak?
tak, dużo, dużo więcej. No a tutaj niestety, jeżeli nie wyjdzie dwa, trzy transfery podstawowe, albo nawet jeżeli one nie wyjdzie, to jest zbyt duże słowo. Jeżeli one nie będą aż tak mocne, jak się wydawało przy budowaniu zespołu, no to wtedy pojawia się problem, no i rzeczywiście ten, ten wynik sportowy może być, e, może być troszkę gorszy, dlatego tym bardziej trzeba się cieszyć z tego, jaką siatkówkę mogliśmy w tym roku w wykonaniu Radomki oglądać, bo runda zasadnicza była naprawdę topowa.
Jesteście w trakcie budowania zespołu, a może właściwie nie w trakcie budowania, a w trakcie ogłaszania zespołu na nowy sezon. No i te nazwiska, przynajmniej jak na razie ogłoszone, Dają nadzieję, że, że będzie równie dobrze, można powiedzieć, w przyszłym sezonie, a może, może i nawet lepiej. Przede wszystkim pozostanie Katarzyny Skorupy w Radomiu to też jest taki duży, duży plusik, myślę.
Na pewno drużyna już jest niemalże zbudowana. To, co powiedziałeś, e, możliwość e, pracy i zostawienie Kasi Skorupy przez, przez klub na następny sezon jest niesamowitą sprawą, bo chyba każdy, każdy kibic, który obejrzał chociaż fragment meczu, widział, jak wielką wartością dla, dla drużyny jest, jest Kasia Skorupa. Tak jak powiedziałeś, drużyna jest już niemalże skompletowana. E, powinna, powinna być delikatnie mocniejsza, ale to wszystko, to wszystko, że tak powiem, wyjdzie z praniu, wyjdzie w praniu i boisko to zweryfikuje.
Wiadomo, na papierze różnie, różnie bywa, tak.
Tak, tak, ale no mamy na pewno podstawy do tego, żeby mówić o możliwości i o próbie grania w przyszłym sezonie o, o najwyższe cele, a to już jest dużo przed sezonem móc powiedzieć, że, że mamy w talii karty, które pozwalają na to, żeby myśleć o, o dużym wyniku.
Mhm. Tak zostawiając na razie E.Leclerc Moya Radomkę Radom, cofnijmy się o parę lat. Skończyłeś liceum imienia Romualda Traugutta w Radomiu. To jest liceum, które wychowało wielu zawodników, którzy, których widzimy, obserwujemy na, na parkietach Plus Ligi. Właśnie jak wspominasz tamte czasy, bo grałeś w młodzieżowych zespołach Czarnych Radom, potem też w seniorskim zespole Czarnych.
Tak, no w Czarnych, w R C S-ie Czarnych, później, później w W K S-ie spędziłem w sumie dwanaście albo trzynaście lat, więc to, więc to kawał czasu i Czarni są na pewno klubem, który gdzieś tutaj w sercu dalej, dalej mocno siedzi i każde ich potknięcia bardzo bolą i każde sukcesy, nawet te najmniejsze, bardzo cieszą. A jeżeli chodzi o liceum, no to nie jest to przypadkowe, że, że tylu zawodników wyszło właśnie z, z drzwi tej szkoły, ponieważ no, e, tak, świetna kadra szkoleniowa.
Świetna kadra szkoleniowa.
No, trener Andrzej Sitkowski, Arkadiusz Sawiczyński i teraz Łukasz Staniewski robią tam naprawdę kawał dobrej roboty i, i to nie jest przypadek, tylko, tylko po prostu efekt ciężkiej i, i monotonnej pracy wczesnymi, wczesnymi godzinami, bo te treningi zaczy- Tak, te treningi tam się zaczynały o siódmej trzydzieści, więc to nie było łatwe, żeby od razu odpalić, odpalić silnik o, o siódmej trzydzieści, a, a jednak trenerzy potrafili na, na każdym treningu wyciągać z nas maksa i sprawiać, że, że stawaliśmy się lepsi siatkarsko, więc na pewno pozdrawiam wszystkich trenerów, całą szkołę i naprawdę, naprawdę super robota.
Tych nazwisk można by wymieniać i wymieniać i wymieniać. A śledziłeś poczynania Czarnych w ubiegłym sezonie? No bo wiadomo, że te wasze mecze czasami się tam gdzieś może nie pok- no pokrywały, bywało chyba tak, że się pokrywały. W każdym razie, czy, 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 czy śledziłeś te wyniki na bieżąco? Czy oglądałeś mecze? No bo wynik jakby końcowy jest, wiadomo, zdecydowanie poniżej oczekiwań, dwunaste miejsce, przypomnijmy.
Oczywiście wszystkie mecze, które mogłem, mogłem oglądałem. Nie było możliwości oglądania tych, tych meczy na hali i starałem się to uszanować, mimo tego, że gdzieś tam pewnie bokiem bym na tą salę jakoś może, może wszedł w drodze do, do, do swojego gabinetu, ale starałem się to uszanować.
Mhm. Chętnie by się zerknęło.
No tak, wszystkie, wszystkie mecze, które miałem możliwość, oglądałem.
Mhm.
Niejednokrotnie jak byliśmy na przykład na meczach wyjazdowych i zawsze przed, dzień przed meczem jest dużo pracy dla fizjoterapeuty po podróży, jednak parę godzin w autokarze sprawia, że, że te dziewczyny trochę, trochę czasu wymagają, to tam zawsze na telewizorze e, tak, po, po podróży do Polic, no to tak kolokwialnie mówiąc wychodzi się zmielonym, a nie, nie gotowym do grania, więc no troszkę, troszkę tej pracy to kosztuje i zawsze, zawsze te mecze czarnych gdzieś tam w tle na, na telewizorze leciały, więc tak, e, śledziłem wyniki, śledziłem mecze, no myślę, że już zostało, nawet w, ty, nawet w tym, w tym studiu zostało już wszystko, wszystko na ten temat powiedziane, więc nie ma co się tutaj rozwodzić, więc
Szczególnie jak się do Polic jedzie na przykład, tak? <laughs> Daleka podróż. Wiele powiedziane w sumie na tym, na ten temat. Mhm. Grałeś przez ostatnie parę lat na piasku, grywasz ciągle w przerwie tej, kiedy jest trochę tego wolnego czasu między jednym a drugim sezonem klubowym?
tak, no to jest, to jest takie, takie moje zajęcie dodatkowe, które nadal sprawia mi dużo, dużo radości, mimo tego, że już na hali nie, nie gram i, i na co dzień nie, nie trenuję siatkówki, to praktycznie pierwszy dzień po sezonie, który e, pier, pierwszego dnia po sezonie, kiedy, kiedy zakończyliśmy granie, mimo tego, że nie było pogody, poszedłem na ten piasek troszkę pochodzić i pobiegać, żeby troszkę lepiej, lepiej wystartować e, z przygotowaniami. Tak, e, trenujemy, trenujemy całkiem, całkiem sporo, więc myślę, że jeżeli będzie okazja sprawdzić się na jakichś turniejach, to wstydu nie będzie.
No tak, czyli jakiś udział w turniejach jest przewidziany, chociaż też w tych czasach pandemicznych nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, bo chociażby w zeszłym, w zeszłym roku ten turniej taki flagowy, można powiedzieć, w naszym regionie, w Przysusze, yy, był odwołany.
Tak, no w zeszłym roku, w ostatnimi czasy to był w ogóle turniej okrzyknięty rangą Superpucharu, więc no to było naprawdę topowe, najważniejsze wydarzenie.
No i też najlepsi siatkarze plażowi przyjeżdżali tam do Przysuchy.
Tak, dokładnie, dokładnie. Nawet dwa razy w tym turnieju miałem okazję, okazję uczestniczyć, więc na pewno, na pewno super. Szkoda, że, że nie mogło się to odbyć. W tym roku prawdopodobnie też się to, to nie odbędzie, chociaż losy tego turnieju dalej, dalej toczą się tam gdzieś w rozmowach telefonicznych.
Wszystko jest zależne od sytuacji w kraju, na, na świecie.
Tak, tak, dokładnie. Wszystko zależy od, od sytuacji, ale no już mam informację, że parę turniejów z cyklu eliminacji Mistrzostw Polski ruszy.
Mhm. Czyli będzie gdzie grać.
Czyli na pewno będzie gdzie grać. Mam nadzieję, że te turnieje amatorskie, które z roku na rok coraz mniej przypominają turnieje amatorskie, też będą się odbywały, więc <clears throat> mam nadzieję, że będzie gdzie grać.
Mhm. E, jeszcze na koniec zapytam, rusza za chwilę siatkarska Liga Narodów. Reprezentacja Polski zarówno męska, jak i żeńska w tych rozgrywkach wystąpi. Męska reprezentacja przygotowuje się, wiadomo, do Igrzysk Olimpijskich. To jest taki turniej najważniejszy w tym sezonie reprezentacyjnym. No ale ta Liga Narodów będzie chyba takim ciekawym doświadczeniem, bo, no bo jak wszyscy wiemy, mecze będą rozgrywane w jednym mieście, w tak zwanej bańce, więc trochę inaczej niż, niż zazwyczaj. No i przede wszystkim ten sezon reprezentacyjny będzie w porównaniu do, do zeszłego sezonu. Jak oceniasz szanse w ogóle naszych, naszych drużyn w tych turniejach?
Jeżeli chodzi o reprezentację mężczyzn, no to jestem przekonany, że, Będzie to wynik dobry, ponieważ trener Heynen ma w tej chwili do dyspozycji <clears throat> osiemnastu zawodników i każdy jest w stanie wyjść na boisko i być lepszy od zawodnika, którego zastąpił, więc tutaj naprawdę trener będzie miał ogromną możliwość szatkowania tym składem i, i będzie miał naprawdę spory ból głowy, którego tak, ciężko wybrać na pewno dwunastkę na igrzyska, a to będzie turniej docelowy w tym sezonie, ale też w Rimini ta Liga Narodów w tym roku, tak jak wspomniałeś, w bańce, w bardzo eksperymentalnej formule, ponieważ jest to trzy dni grania, trzy dni przerwy i tak należy rozegrać piętnaście spotkań, więc to jest piętnaście spotkań w dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem dni, więc na pewno ta rotacja tutaj będzie musiała być duża i myślę, że w szerokości tego składu będzie tkwiła siła polskiej reprezentacji, więc tutaj na pewno jestem spokojny.
Ciężko wybrać tą dwunastkę na igrzyska. Wyczerpujące dość. Mhm.
Również reprezentacja kobiet przygotowuje się do tego turnieju, one zaczynają trzy dni wcześniej. Na starcie mają naprawdę nie lada przeprawę, ponieważ grają z Włoszkami, Turczynkami, Serbkami, czyli ostatnie cztery drużyny najlepsze Mistrzostw Europy razem z Polską, więc to naprawdę będą możliwe, że najważniejsze boje w tej, w tej edycji Ligi Narodów na sam początek. No ale też, też identyczna formuła, mecze trzy dni grania z rzędu i trzy dni, trzy dni przerwy, więc na pewno e, współczuję i pozdrawiam fizjoterapeutów ze, ze sztabu szkoleniowego, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, ponieważ roboty będziecie mieli e, panowie naprawdę dużo.
Będzie sporo roboty. Nie ma akcentu, jeśli chodzi o, o zawodniczki w reprezentacji Polski, jeśli chodzi o Radomkę, ale jest w sztabie szkoleniowym Radosław Wodziński.
E, tak, tak, tak. Jest e, do Rimini e, jedzie Radek Wodziński, e, który też, jeżeli chodzi o, o przygotowanie taktyczne i, i odprawy meczowe, na pewno będzie miał dużo roboty, ponieważ trzy dni grania z rzędu, no to e, na pewno każda noc zostanie zarwana tam, więc e, jemu też należy życzyć dużo, dużo siły, ale jestem przekonany, że, że sobie poradzi, bo jest w tej kadrze nie, nie od dziś i jest do tego przyzwyczajony. Dopiero gdy, gdy wchodzi na te najwyższe obroty, to, to pokazuje, na co naprawdę go stać.
Także w przyszłym tygodniu zaczynamy oglądać i śledzić losy reprezentacji Polski, i żeńskiej, i męskiej.
Tak jest, za, za pięć dni już ruszają, ruszają kobiety i, i będzie tam na początek naprawdę e, dobre granie z tymi, tymi topowymi drużynami.
Będzie tego trochę. <laughs> Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziś moim i Państwa gościem w programie Tie-Break był Piotr Filipowicz, fizjoterapeuta E.Leclerc Moya Radomki Radom.
Dziękuję serdecznie.